Trzecie targi motoryzacyjne, sobota, niedziela. Było bardzo wiele atrakcji w soboty. Dzisiaj w niedzielę również jest mnóstwo atrakcji. Przede wszystkim szesnaście marek samochodów nowych, motocykli, kłady, rowery. Można sobie zrobić bezpłatne badania mamograficzne, słuchu, wzroku. Wszystko to oczywiście bezpłatnie. Dla dzieci jest też szereg atrakcji. No i na scenie cały czas muzyka dla młodego i dla starszego pokolenia. Przychodzą tu do nas całymi rodzinami, jest fajna pogoda, taki piknik rodzinny, nie tylko dla mężczyzn, dla kobiet, ale i dla dzieci. Podsumowując tą imprezę, mogę powiedzieć, że, że ta impreza na pewno się udała. Jest, jest fajnie, ludzie są zadowoleni, uśmiechnięci. Jest fantastyczna pogoda, jak Państwo widzicie, świeci słońce. Jest mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo ludzi. E, strasznie wszystkim dziękuję, że przyszli. E, będziemy robić takie imprezy co roku i oczywiście zapraszam.